dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok pod względem gier to był bardzo średni rok. Nie wyszło wtedy absolutnie nic, co urwało głowę mi albo ekipie redakcyjnej do tego stopnia, byśmy wspominali to miesiącami. Ale w sumie jest jeden gatunek, który szczególnie mocno świecił w zeszłym roku. Survivale z trybem kooperacji, a w szczególności indyczki, wpisały się idealnie w pandemiczny krajobraz graczy. No bo powiedzmy sobie szczerze, nie ma niczego lepszego niż siąść sobie z drugą połówką, albo przyjaciółmi, jak kto woli, przy kompach, odpalić coś dobrego po całym dniu pracy zdalnej, szkoły i zanurzyć się w świecie, gdzie wirus nietoperza nie próbuje nam odebrać smaku życia. No dobra, zapytać możecie...
Typie, ale czemu akurat indyczki?
Ano dlatego, że to był wyjątkowo kiepski rok dla całej branży studiów produkujących triple A. Pandemia pozabierała sporo z mocy przerobowej, a praca zdalna to nie jest zawsze najlepszy pomysł, kiedy pracujemy w ogromnych, liczących dziesiątki albo setki ludzi zespołach. Można powiedzieć, że dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok w Giereczkowie to rok indyków i mniejszych studiów, które nie są molochami jak E A czy Ubisoft. Za to na pewno można powiedzieć, że to rok rozczarowań. Wielkie potencjalne hity okazały się niewypałami. Sztampowy w swojej formie Far Cry sześć, najnowszy, zabagowany i chyba autentycznie niekochany przez samych twórców Battlefield dwa tysiące czterdzieści dwa, czy Back four Blood, które przerosło swoją formą chyba samych twórców. Nasza lista nie będzie posegregowana od najlepszych do najgorszych, z jednym wyjątkiem. Pod koniec materiału wyróżnię gierkę, która w pewien sposób tak sobie łapie się do tego zestawienia. Cały film podzielony jest też na sekcje, możecie więc wygodnie przeskoczyć do fragmentu, który najbardziej was interesuje. Jakie to są te najlepsze, naszym zdaniem, gry w koopie z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku? Numer siedem. Valheim. Po dominacji złowrogiego Amogusa, który z powodzeniem zaczął ostatnio szturmować dziecięce kolorowanki,
Amogus.
przyszedł czas na wikiński, fenomenalny Valheim. Ten jakoś tak sprytnie, jak zauważyła koleżanka redaktorka Ranafe, wskoczył na miejsce gry o okłamywaniu przyjaciół na statku kosmicznym. I nie ma się czemu dziwić, to survival dla maksymalnie dziesięciu graczy, w którym śmierć nie sprawia, że zaczynamy od zera, naprawa przedmiotów nie kosztuje nas nic, a proste zasady zabawy w połączeniu z fajnym systemem walki, czerpiącym mocno z serii Dark Souls, potrafiły pochłonąć na bardzo długo. No i jeszcze ten niesamowity crafting, który autentycznie wciągał, a odkrywanie kolejnych przepisów stawało się tuż obok cięcia drzew czy machania toporkiem kolejnym uzależniającym mechanizmem. No i ta grafa była taka super. Ale nie tak bardzo jak budowanie, które jest tu zrealizowane genialnie. Potrafiliśmy wraz z ekipą przepaść tutaj na długie godziny, po prostu powiększając osadę. Palisady, tunele czy ogromne chaty. Każda budowla autentycznie cieszyła i dawała graczom poczucie bezpieczeństwa, jakiegoś takiego domowego ciepła. Spróbujcie się z Valheim, szczególnie że gra dalej jest rozwijana, a ostatnio doczekała się aktualizacji Hearth and Home, dodającej zestaw nowych mechanizmów. Numer sześć. G T F O. G T F O, Get the Fuck Out, czyli wyp***alej. Nazwa gry, jak widać, szczególnie zachęca do zagrania, a na pewno intryguje i w uroczy sposób przybliża graczowi ciężki klimat i wyśrubowany poziom trudności, jaki tutaj na niego czeka. Ten koopowy F P S dla czterech osób to przede wszystkim horror, w którym, jeżeli nie będziemy współpracować z graczami, po prostu zginiemy w kilka sekund. Nasz rekord, e, to jest redaktorów Enkiego, Ninio i Krigora, jeśli chodzi o najszybszą śmierć, to jakaś minuta od respawnu. Kooperacja i koordynacja to jest zresztą istota zabawy. Granie tutaj z randomami nie ma absolutnie żadnego sensu, To klucz. Dużo się tutaj trzeba skradać, przeszukiwać rozsiane tu i ówdzie kontenery w poszukiwaniu dobrego ekwipunku, a przede wszystkim niszczyć obce formy życia. Ale zanim się za to zabierzecie, polecam przejrzeć stos poradników poświęconych grze, chyba że naprawdę macie zgraną, a przede wszystkim anielsko cierpliwą drużynę, z którą macie czas na odkrywanie zasad gry. A jak już się wkręcicie, G T F O wynagrodzi was niesamowitym klimatem i cholernie, cholernie satysfakcjonującą rozgrywką. Numer pięć. It Takes Two. It Takes Two to jest strasznie dziwny przypadek. Jako koopowa gra dla dwóch osób, a szczególnie gdy jedna z nich średnio ogarnia pada, to jest naprawdę świetna propozycja. To platformer wypełniony szeregiem zmyślnie zaprojektowanych zagadek środowiskowych, krótkich minigier i testów zręczności, które angażują obu graczy i zmuszają ich do współpracy. Ale jak będziemy traktować tę platformówkę jako sympatyczną propozycję do pogrania z berbeciem, to od razu uczulam. To jest najgorsza możliwa opcja. Serio. To gra, w której magiczna książka, wujek z wąsami tłumaczy, jak powinno się rozwiązywać problemy w związkach. Protip, na pewno nie w sposób, jaki podsuwają nam scenarzyści.
You need to rebuild your relationship.
A słynna scena ze słonikiem to wzorowy przykład tego, jak nie powinno się pisać dojrzałych historii. It Takes Two wydaje się za to super propozycją dla par, zresztą z myślą o nich zapewne była projektowana. I nie jest to na pewno gra familijna, a raczej gra o rodzinie dla dorosłych osób. I totalnie dalej nie rozumiem, dlaczego It Takes Two zostało grą roku na The Game Awards. Szczególnie że sposób, w jaki opowiada dojrzałą historię, jest strasznie głupi, a dobra mechanika nie powinna usprawiedliwiać dziwnego scenariusza. No cóż. Numer cztery. Cookout. Propozycja dla tych, którzy mają okul-, o, przepraszam, MetaQuesta albo inne V R-owe gogle, które można podpiąć pod peceta. Marzyliście kiedyś, by zagrać w Overcooked, ale w wirtualnej rzeczywistości? Na pewno nie, ale Cookout pokazuje, że jest jeszcze wiele do powiedzenia w kwestii siekania cebulki na czas.
Nauczyłem się, jak siekać cebulkę.
To jest naprawdę świetny V R-owy tytuł, pod warunkiem, że znamy kogoś, kto też posiada gogle. Można utonąć w tej grze na długie godziny, śmiejąc się, kłócąc, podkradając sobie składniki potrzebne do wykonania tej idealnej kanapki, czy polewając partnera keczupem, gdy ten zapierdziela na zmywaku. Bardzo fajnym, nieco zwiększającym poziom trudności czynnikiem jest fakt, że musimy wydawać odpowiednie dania odpowiednim klientom, a są tacy, którzy mają naprawdę spore wymagania, jeśli chodzi o rozmiary porcji.
Żeby było hardkorowo, to się je takie stejki.
Numer trzy. Crab Game. Pewnie niektórzy z was mogą sobie pomyśleć: Krzysiek, mordo, z czym ty do mnie przychodzisz? Ta gra wygląda jak coś przygotowanego na kolanie przez twórców Game Jama. Czemu pokazujesz mi takie bzdury? Ja oczywiście zaraz wytłumaczę, ale setka pozytywnych ocen na Steamie nie wzięła się znikąd. Niektóre recenzje są całkiem treściwe, jak na przykład ta tęgiego jeża z przepisem na kaszankę. Gra powstała, jak zapewne wielu z was się domyśla, na fali popularności Netflixowego serialu Squid Game. I w teorii polega na odtwarzaniu części konkurencji, które miały miejsce w serialu, ale jest tu też sporo autorskich minigier, niektóre zresztą bardzo przypominają poziomy z Fall Guys. Udział w tych osobliwych zawodach na śmierć i życie bierzemy z dziesiątkami innych graczy, których mikrofony Nijak nie są wyciszone, ale to, co najciekawsze w Crab Game, to fakt, że tutaj naprawdę świetnie ogląda się tych, którzy jeszcze jakimś cudem pozostali przy życiu, a już kibicowanie naszemu partnerowi, kiedy my już zdążyliśmy spartaczyć robotę wcześniej, to jest rzecz, którą po prostu warto przeżyć. Szczególnie, że Crab Game jest darmowe, a więc jedyne, co tracimy, to czas i nerwy i taką ociupinkę godności hardkorowego gracza. Numer dwa. The Ascent. To gra, która pojawiła się nagle, narobiła małego szumu fenomenalną cyberpunkową oprawą graficzną oraz solidnym strzelaniem, a ostatecznie trochę o niej przycichła. Może dlatego, że wiele mechanizmów The Ascent widzieliśmy już w innych grach tego typu. Ale pamiętajmy, że w tym angażującym izometrycznym shooterze możemy przejść główny wątek fabularny z nawet trzema znajomymi w kooperacji, co z automatu zmienia na plus wszystkie wrażenia płynące z zabawy. C D Action, redaktor B-Side, dał The Ascent zasłużone osiem plus na dziesięć, zachwycony oprawą i formą rozgrywki. A grał solo? To po prostu solidny shooter, którym nie powinniście się rozczarować. Twórcy zresztą dalej rozwijają grę, na dwa tysiące dwudziesty drugi rok planowane są kolejne D L C, te płatne jak i darmowe. Czeka nas na przykład tryb nowej gry plus, więc miłośnicy dopakowywania postaci będą mieli co robić jeszcze przez długie godziny. I numer jeden, Outriders. No, cześć polska gro! Ja gdzie tylko mogę rozpaczam nad grą People Can Fly, tu na YouTubie oraz w piśmie. A rozpaczam oczywiście nad oceną, jaką wystawiliśmy z Ninio oraz Witoldem, bo choć siedem plus na dziesięć wydaje się całkiem uczciwe jako nota wystawiona w okolicach premiery gry, gdzie w grze bug bugiem poganiał, to nie można tworowi warszawskiego studia odebrać polotu i finezji w tym smutnym jak mikropłatności w Valorancie świecie looter shooterów. Bo to looter shooter wyjątkowy, prezentowany w widoku T P P, supermocami, cholernie satysfakcjonującym strzelaniem, angażującym długaśnym wątkiem fabularnym, sprytnie rozwiązanym rozwojem postaci, formowaniem doskonałego buildu i sympatycznym, nieco grinderskim endgame'em. People Can Fly nie powiedziało jeszcze ostatniego słowa. Planują dalej rozwijać grę, parę miesięcy temu zawitał dość spory patch usprawniający sporo rzeczy i dodający trochę nowej zawartości. Ja osobiście czekam na dodatki, które rozwiną mocniej wątek fabularny. No i uwaga, czas na wyróżnienie i mały wyjątek. Len's Island. To survival jeszcze w Early Accessie, tworzony przez małe studio składające się z dwóch osób i kilku pomagierów. Ale już teraz, mimo zestawu paru bugów, prezentuje się fenomenalnie. Waliłem tę grę po to, by ją sprawdzić, ale skończyło się na tym, że zgubiłem jakieś dwie godziny robiąc drewno, zbierając kamień i dekorując swoją chatkę postawioną, a jakże od zera. Gra ma coś w sobie z Valheimu. Zaczynamy z niczym, eksplorujemy małą wysepkę, przy okazji zbierając surowce, budując początkowo prowizoryczne schronienia i dozbrajając się w okolicznym mieście. Naszym celem jest pokonanie bossa czyhającego na samym końcu rozbudowanego kompleksu tajemniczych jaskiń. Aby to zrobić, musimy oczywiście ciąć drzewa, budować, kraftować i handlować. I to wszystko zaprojektowane jest tak dobrze i przyjemnie, że ciężko się od tej gry oderwać. Dowodem moja lepsza połówka, która przepluja w tej grze dwadzieścia godzin i jeszcze jej mało. Z tym, że jest jeden szkopuł. Ta gra nie ma koopa. Jeszcze. Ten będzie wprowadzony wraz z premierą gry, kiedy ta wyjdzie z fazy Early Accessu. Ponoć za rok, a ja już się nie mogę doczekać tego momentu. Nie wspomniałem tu jeszcze o wielu grach. Back four Blood pominąłem celowo, bo się strasznie nim rozczarowałem. Nie wspomniałem też nic o polskim Space Punks, które siedzi sobie jeszcze w Early Accessie i czeka na lepsze czasy. Na razie prezentuje się dość generycznie i brak mu ciekawej zawartości.
I ostatecznie nie wspomniałem o wielu koopowych grach, które są na rynku jakiś czas, pokroju Fortnite'a czy Diablo trzy, albo tych, które mogły skraść na przykład wasze serca. Ja chętnie poodkrywam nowe tytuły. Podzielcie się nimi z nami w komentarzach. Tymczasem subujcie, lajkujcie, będziemy za to szalenie wdzięczni, a przede wszystkim bawcie się dobrze w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, bo zdaje się, czeka nas sporo ciekawych premier. Tymczasem do zobaczenia. Hej! Proszę, litościwy książę, daj suba.